Scena sześćdziesiąta piąta, ujęcie drugie, piętnasty ujęcie.
Bardzo proszę, cisza na planie.
W filmie gram rolę Marty, jest to jedna z dwóch głównych ról. Jestem bardzo skromna w, w przeciwieństwie do mojej koleżanki Oli.
Nie widzę pobity. Pobity? Ulala. I pomakalen.
Przez pierwsze dwa dni zdjęciowe kręciła z nami Justyna Pawlicka, po czym przyszła um, Natalia Durczok w zastępstwo, z którą pracuje mi się o wiele lepiej. Ekipa ogólnie jest bardzo zgrana, bardzo ciężko pracuje na planie.
Właśnie po to uciekłam z miasta.
Strasznie ciężko mi się na początku pracowało, ponieważ nie mam żadnego doświadczenia w aktorstwie, w filmie. Musiałam strasznie dużo dialogów nauczyć się na pamięć.
No, ten zabity.
Okej.
Ale jest sposób, żeby go zgładzić. Ten zabity ksiądz, który był bardzo blisko, nie udało mu się.
Nara!